Jeden. Siema, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Kacper. No, możesz się przywitać.
Dzień dobry.
I dzisiaj Kacper ma kreatywa, bo nie gramy zwykłego Manhunta, tylko on musi mnie rozśmieszyć. O, e, mam trzy życia, ale za każde dziesięć achievementów mogę poprosić o koordynaty wybranej st- struktury e, albo dodatkowe życie. No to mam trzy życia, Kacper uznaje challenge jako zaczęty. Możesz, możesz już próbować mnie rozśmieszyć.
Okej.
Rzeczywiście Kacper ma tutaj kreatywa. Ej! Ale twoim zadaniem nie jest...
<laughs>
Twoim zadaniem nie jest mnie zabić, tylko mnie rozśmieszyć, więc... Aha. No dobra. No to ja idę kopać sobie stone'a. O, i to jest już pierwszy... Ej! No nie no! Co się stało?
Chyba Entity jest. Czekaj chwilę.
Ja się boję trochę. Ja nie mam jedzenia, właśnie, ja jedzenia nie mam. Muszę sobie te świnki zabić.
Masz. Coś, co lubisz.
Kupa. Okej. Nie, wpadłem do... Przepraszam, mało świnko. Co ty... O, tu jest jedzenie. Ej, dzięki za jedzenie. Dzięki za jedzenie. Dobra, myślę, że już...
Nie ma za co.
Myślę, że już możemy ruszać. Mam siekierę i kilof, więc y, spróbujemy jakoś zdobyć te achievementy. Ile ja mam achievementów? Co? Dopiero dwa? Ej, no nie no! Ale w sumie dzięki za kobla. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Mnie zgubił, to pamiętaj, że zawsze możesz się do mnie telepierdnąć.
Wow, nie wiedziałem.
Mm. Mm.
Ej, słuchaj, mówili ci, że kiedyś czasami, że to, że na przykład ktoś ci coś da, kiedy świnie zaczną latać?
Co jest? Ej! Ja nie... Co się stało? Ja, ej, to jest... Ej, prawie się zaś... Nie! No to jest niemożliwe! Nie no! Prawie się zaśmiej. Ej, Kacper.
Ej, słuchaj, nad tobą leci helikopter!
Jak gdzie... Ja nie... Co ty żeś tu dał? Co to, co to jest?
<laughs> O nie!
Czemu to biedne zwierzątko zginęło?
Patrz, mały niuchacz!
Co? Co to jest?
Ej, a zauważyłeś, że od dzisiaj y, kury umieją jednak latać?
Co jest? Dobra, wiesz co? Ja sobie zrobię łóżko i pójdę spać.
Kiedy dotkną wody, umrą.
Ej, Kacper!
Widzisz, umarły.
Kacper! A co ty robisz? Dobra, mam gravel. Kacper? Co ty tam robisz?
Co?
Czemu masz tą netherite'ową zbroję?
Gdzie ty jesteś?
O, siodło! Nie, to znaczy smycz. No to te, telepiernij się do mnie, jak nie wiesz, gdzie jestem.
Nie, dobra, już wiem.
Kacper, daj mi flinta jakiegoś.
Kurde.
O, jest, mam flinta, dobra.
Ale zdobywaj sobie.
Nie, ja nie mogę. Ja nie mogę. Kacper, czy ty właśnie zrobił?
Zamawiałeś Brutala Piglina?
Co? Ej, a piglinie brutale, czy, czy mógłbyś mi dać perły? Ej, halo, piglinie, mogę perły? Ej, halo. Kurde, jednak mi chyba tych pereł nie... Albo zapomniałem, to brutal jest przecież. Uuu, krowa. Co? Co, gdzie? Ja nie mogę, wystraszyłeś mnie.
Aha, nie chcesz łuski? No dobra.
Co jest? Dobra, tutaj może być lawa pulka. Najpierw robimy watera i lecimy. O, jest! Jest lawa pulka! Dobra, lecimy do netheru. O nie, szkielety. Albo jeszcze łowca potworów, dobra. E, ile achievementów? Nie! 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 Nie no!
Zjedz to! Nie jesteś głodny, kiedy czujesz się sobą. Nie jesteś sobą, kiedy czujesz się głodny.
Snickers, ja nie mogę.
Jak, lepiej?
Co mi to dało? Co mi to dało?
No nie wiem.
Ej, to mi nic nie dało.
To miał być
A, dobra. Dobra, kolejny achievement.
sneaker.
Kolejny achievement. No.
Wzorek, szachownica.
O, no. W końcu. W końcu mogę zrobić portal.
No masz portal.
Mm.
Mam pohandlować?
Eee, no, a co dasz w zamian?
Zaraz ci powiem.
Czekaj, bo ja mam złoto, ja mam złoto, to ci, ci coś... A, lagi mam. Ja mam, ja mam złoto, to ci coś mogę dać. Kacper, idziesz?
Tak! Jestem i mam to tradować.
Okej, dobra. Oby to były perły. A więc masz, masz, masz.
No, to dawaj.
I co mi dasz za to?
Hmm. Zobaczmy. Masz to.
No, nie no. Dobra, daj coś lepszego.
Hmm. To masz to.
Ej, ale Kacper, dropnij chociaż jeden raz perły, bo in- inaczej to będzie, że zmarnuję pięć złota.
Masz to.
Co mi dałeś?
To.
Piernicze, no. Ej, weź dropnij perły, bo inaczej to zmarnuję pięć złota.
No musisz mi dać jeszcze jedno złoto. To ci może coś dam. Okej. Masz.
O, dzięki, dobra. Jedna ender perła. Co mi da... O, jedzenie.
Ale nie mam pereł, okej?
O kurde, Enderman, czekaj. Jak się Enderman zrespił na czymś? A, bo to jest Endermanowy biom, dobra. No.
Czekaj, ochronię cię, zabiję go!
Okej.
A Ender Perła wydropiła? O, dzięki. To już trzy perły. Gdzie ty się telepierdasz? No nie!
O kurde!
Kacper, potrzebowałem tego piglina.
Masz mnie!
A, ale potrzebuję ten. Potrzebuję y, achievementu O, O Shiny.
Czekaj, bo będę cię bronił tym mięskiem przed gastem. Żwirek.
Dobra, słuchaj. Y, chciałbym się z tobą potradować, Kacper.
Tak.
A ciebie... A ciebie zabijam. Co mi dasz? Aha. No dobra, co mi dasz? Co mi dasz? Dobra, co mi dasz jeszcze?
Hmm.
O, dzięki. Dobra, to było, było dobre. No, co mi dasz jeszcze? Powinieneś mi za to dać perły. Co?
Zwrot do nadawcy.
Dobra, słuchaj. Daj mi perły, proszę. Perły, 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 perły.
Czekaj, tylko sobie ich kilka staków skopiuję.
Daj mi perły, proszę, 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 proszę. No, gravel dasz. No, gravel dasz, wiem o... Dzięki! Ile? A, jedna. Dobra, masz jeszcze samorodki i weź coś wydrop. Aha. Dobra, Kacper, mia- było już dziesięć komet, więc yy, powinienem się telepiernąć do fortecy. To dzięki. Wydropiła ci jakaś pałka? O. Panie Piglinie, czy mógłby mi pan dać pałkę? O, dzięki. Co? Jak? Przez tarczę?
No, czasami przez tarczę się trafi. Uratuj biednego aksolotla! I tego, i tego.
Dobra, zaraz.
I jeszcze kilku. Helikopter, helikopter. Nie módlmy się.